Opolski Urząd Wojewódzki Wydział Polityki Społecznej, słucham.
Dzień dobry pani, Aneta Wójcik z tej strony.
Dzień dobry.
Czy ja mogę prosić pana Dawida Grubierza?
Znaczy pan Gurbierz już u nas nie pracuje.
Słucham?
Pan Gurbierz u nas nie pracuje już.
Dobrze. Proszę panią, ja pisałam do pana Dawida Gurbierza odnośnie tego, że uprowadziła mi opieka społeczna dzieci w Kluczborku, że były fałszowane dokumenty i ja od państwa nie dostałam do dnia dzisiejszego żadnego pisma.
Znaczy wie pani co, ja pani nie pomogę, bo no, ja jestem pracownikiem sekretariatu, tak? Myślę, że mógłby pana Gurbierza zastąpić pan Pruchniak, z tym, że on pracuje zdalnie. Jeżeli pani ma możliwość skontaktowania się z nim mailowo, to mogłabym podać wtedy adres mailowy.
To znaczy, a czy pani jest w stanie mi w ogóle w komputerze sprawdzić coś?
Znaczy nie jestem w stanie pani tego sprawdzić, bo jak już pracownik się zajmuje merytorycznie sprawą, to ja już nie mam do niej dostępu. Ja tylko przekazuję, prawda, na poziomie sekretariat pracownika.
A czy ma pani numer telefonu do tego pana?
Nie, nie mam. Mogę podać adres mailowy.
To znaczy, powiem pani, no taka dziwna sytuacja jest, tak? Bo ja we wrześniu się zwracałam, że uprowadzili mi dzieci, że pracownik opieki społecznej sfałszował dokumenty i okazuje się, że ten pracownik opieki społecznej nie pracuje już w opiece społecznej. I teraz pani mi mówi, że pan, który zajmował się moją sprawą jeszcze we wrześniu czy w październiku, również u was nie pracuje, więc o co chodzi?
Znaczy ja nie wiem, proszę pani, o co chodzi. I pojutrze będzie kierownik oddziału nadzoru i kontroli pomocy społecznej, to można do niego dzwonić. Oczywiście tutaj przez sekretariat albo bezpośrednio 329 końcówka. Albo dzisiaj można się skontaktować mailowo z panem Pruchniakiem, który pracuje zdalnie.
Pan Pruchniak, tak?
Tak.
Dobrze, poda mi pani adres, a jeszcze jedno pytanko będę miała.
Tak?
Może pani podać adres?
Już, proszę bardzo. To będzie tak M, M jak Mirosław,
My, tak.
Prochniak,
Razem?
razem, bez kropki, M Prochniak,
Tak.
małpa,
Tak.
opole kropka, uw kropka,
Tak. Tak.
gov, przez V, kropka, PL.
Tak. PL. Dobrze. Mam jeszcze do pani takie pytanie. Proszę mi powiedzieć, co to...
Znaczy wie pani, ja nie mogę pani odpowiadać na pytania. Ja jestem pracownikiem sekretariatu, nie zajmuję się merytorycznie sprawami.
Dobrze, dobrze. Proszę mi powiedzieć, co oznacza W odpowiedzi na wniosek o udostępnienie informacji publicznej przesłany elektronicznie na skrzynkę sekretariat@ops.pl w Kluczborku w dniu 12.10.2021 w sprawie zapytania prasowego udostępnienia informacji publicznej przekazuję, że w zbiorach danych Ośrodka Pomocy Społecznej w Kluczborku nie figuruje osoba o wskazanych danych osobowych.
Ale pani, proszę mnie nie pytać o takie sprawy, bo ja po prostu nie mam możliwości pani odpowiedzenia, tak? Ja jestem pracownikiem sekretariatu, ja się nie zajmuję się sprawami takimi, o których pani do mnie mówi.
Ale co to oznacza, że się porywa dzieci i nagle kogoś nie ma, czy jak?
Proszę?
Że się porywa komuś dzieci i nagle kogoś nie ma?
Znaczy, no ja, wie pani co, no ja nie wiem, bo ja nie zajmuję się merytorycznie sprawami. No naprawdę, musi pani albo rozmawiać z panem Próchniakiem, albo w środę będzie kierownik oddziału nadzoru i kontroli pomocy społecznej i wtedy z nim rozmawiać na ten temat.
Dobrze, to w takim razie się osobiście wybiorę.
Mhm. Dobrze, proszę, zapraszam.
Do widzenia.
Do widzenia.